A drugi to jest w ogóle wycofać się. No to gdzie my zejdziemy? Do tyłu. Jak rak.
Do tyłu.
No jeśli staniesz albo pójdziesz do tyłu, to tylko.
Uciekniemy. Uciekniemy.
No tak, będziemy uciekać, ale to widzisz, to potem działa też inaczej.
Gdzie?
Na przykład są jakieś takie życiowe sytuacje, gdzie na przykład chcesz, nie wiem, przejść jakiś etap w życiu, wymaga to radykalnego kroku, nie? I ludzie się modlą o ten krok i na przykład pomysły im przychodzą, jak to zrobić, ale nie mają odwagi przejść tego, bo się boją. I dalej na przykład nie ruszają tego lęku, tylko dalej się modlą o następne pomysły, nie? A to nie w tym problem. Problem w tym, że trzeba zrobić krok naprzód. Odważny krok czasami. Powinni się bardziej pomodlić o uwolnienie od tych lęków, które ich hamują. Bo pomysły już często są, tylko odwaga do ich zrealizowania to jest zupełnie inna sprawa.
Dobrze.
A w jakich obszarach, podaj przykłady, to bezpieczeństwo się przejawia, brak bezpieczeństwa, tak, się przejawia?
Wszędzie.
Wszystko, gdzie?
Wszędzie.
Na ulicy to może być w domu.
Może być w związku, w pracy.
Kochani, nawet może dojść do takiego stanu, że podświadomość będzie odtwarzać tak zwane lęki niewerbalne. Lęki niewerbalne to są lęki bez potwierdzeń. Po prostu pojawia się pewnie napięcie lękowe, nie ma realnego zagrożenia, nic się nie dzieje.
Właśnie.
Ale pojawia się napięcie, trzyma, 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 trzyma i samo się wyłącza. Dlaczego? Ponieważ podświadomość już jest głęboko przyzwyczajona do tych lęków, uznaje ich za naturalny składnik życia. To tak jak narkoman. Po jakimś czasie się uzależnia od narkotyku. Dlaczego? Bo organizm traktuje składnik narkotyku jako część składników krwi. I tak samo podświadomość lęk traktuje wręcz, można powiedzieć, jak naturalny składnik życia. Dlatego nawet jeżeli nie macie tego zagrożenia realnego, to ona i tak potrafi odtworzyć samo napięcie lękowe. Potrzyma parę godzin czasami nawet i samo puści. Bez żadnego ale. Najczęściej wtedy ludzie szukają przyczyn, prawda? Jezu, co? A może to, a może to jest zagrożeniem, a może tu jest zagrożenie, prawda? Nie, nie ma, może nie być zagrożenia. W ogóle.
No i co wtedy?
No ale to ten mechanizm to się może włączyć nagle, nie wiadomo kiedy, tak?
No tak, oczywiście,
Luźno.
Rozpoznać bez powodu.
obojętnie.
No ja wiem, tylko tak.
Nawet bez żadnego czynnika, po prostu przychodzi, za długo było spokojnie, ciach, nie?
O, coś takiego.
Ale może to być zainspirowane, dajmy na to, nie wiem, publicznym występem, trema, coś trudnego do zrobienia.
Może
Nie,
Ale to nie,
być.
ale może.
No ja wiem, tylko szukam też u siebie, nie?
Ale wiesz co, to znaczy, no zależy, o czym mówimy, ale wydaje mi się, że muszą być takie mechanizmy właśnie poczucie bezpieczeństwa, no bo gdyby nie, no to wejdę w ogień, wejdę, nie wiem, do palącego się
Jak u mnie to działa, nie? Może no, się.
To jest instynkt
budynku, gdzie jest
Albo w domu nie?
cały Instynkt.
wybuch.
Mamy jeszcze taką cechę jak mądrość. Trzeba jej używać.
Ogień, tak? Ale bez przeszkolenia?
Mądrość też ci podpowie, że do ognia się nie wchodzi. Po co lęk?
No nie, nie, no tak nie.
Darku, a tu te lęki Niewerbalne, to przerobienie poczucia bezpieczeństwa powoduje, że one znikają, czy to trzeba się tym jakoś oswoić?
Tak, tylko trzeba odreagowywać wzorzec energetyczny lęku, zakodowany w umyśle, ale również zakodowany w ciele, bo często to się bardzo silnie na różnych częściach ciała odczuwa.
Właśnie.
Często one tworzą nerwobóle różnego rodzaju. One są już silnie też w ciele zakodowane. I trzeba wtedy odreagować energetyczny wzorzec lękowy zakodowany w ciele. Bo on w ciele też się koduje. Dlatego czasami niektóre mięśnie gwałtownie się na przykład kurczą i rozkurczają. Wtedy mamy nerwobóle.
A serce też może brać w tym, nie?
Tak.
Na przykład.
No to czekaj.
Serce w pierwszej
Dla
No
kolejności bierze
serca.
mi się tak wydaje właśnie, że tak.
nerwobóle.
Jak najbardziej, nie? Przyspieszony oddech, to przecież dotyczy serca, nie?
Arytmia na przykład, czy coś może być spowodowana.
No, no. Może być spowodowane właśnie tym, nie?
Ale tą nerwicę czasami mylimy z intuicją.
Mechanizmem lękowym. Właśnie.
Ja mam na przykład złe
No jak ktoś myli nerwicę z intuicją, to już
Nie.
No.
Złe przeczucia, czyli taki nagły lęk, nie wiem o co i nie wiem z jakiego powodu.
współczuję. Okej, ty mówisz o już dalej posuniętym etapie, mianowicie potem się pojawiają wszelkiego rodzaju czarnowictwa.
Na innym poziomie już jesteś.
Lęki uruchamiają czarnowictwa. Jeżeli czujemy potężne napięcia lękowe, one zaczynają nam podsuwać czarne wizje różnych rzeczy. Widzimy wszystko w ciemnych barwach, prawda? Ewentualnie z jak najgorszej strony, ponieważ lęk nas prowokuje do tego, żebyśmy tak to widzieli. Zaczyna się etap czarnowictwa, czy widzenia wszystkiego z jak najgorszej strony, przewidywania z jak najgorszej